Cześć kochani, tutaj Justyna z kanału Fryska Codzienne Refleksje, czyli pani Frytka, nasza pani Frytka z McDonalda dawnego, z krakowskiego, jakbyście nie widzieli. No dobra, dzisiaj mamy 14 sierpnia, mamy czwartek, czwartunio, mamy pogodny dzień, jak widzicie. Mamy 21 stopni. Ciepło ma być aż do 31. Matko, znowu żar, znowu upał i tak dalej. A dzisiaj mamy dzień energetyka. Energetyka prąd się nie tyka, pamiętajcie. Dobrze, kochani. Dziś zabieram Was do przychodni na Czechów. Do przychodni. Bo tam mam co 3 miesiące wizytę u mojej pani doktor.
Psychiatry. Jak wam niejednokrotnie mówiłam, albo i nie mówiłam, ja się leczę. Mam głęboką depresję. Stwierdzoną. Ja się dopiero, kochani, dowiedziałam o tej depresji, jak sobie robiłam sobie badania wstępne do pracy na kuchni. To mi pani orzecznik powiedziała, że mam depresję. To się zapytała, czy się leczę psychiatrycznie. No oczywiście, że się leczę. No właśnie widać, bo pani ma wpisaną depresję. No i takim cudem się dowiedziałam. To jak z koleżanką rozmawiali, że to nie jest przyznać, że się leczy psychiatrą i że się ma depresję.
Wstyd się
Do tego trzeba mieć odwagę, żeby się przyznać. Tak, trzeba mieć odwagę. I obydwieśmy rozmawiali, że obydwie się leczymy. I my możemy porozmawiać. I nam się dobrze rozmawia. Mamy dobry kontakt z koleżankami, z kolegami i ze sobą nawzajem. No dobra, to dzisiaj was właśnie zabieram. Będzie właśnie trochę może spaceru, śmiechu, chichu, tego. Zobaczymy, co to będzie, jak to będzie. Już się gwizda, już mnie to denerwuje. I może wam właśnie dzisiaj pokażę trochę nowych miejsc i tak dalej, i tak dalej. A na koniec ja wiem, co to będzie, jak to będzie. Zobaczymy. Dobra, już idę, czajnik, już mnie nie
wnerwiaj, kurka woda.
Słuchajcie, ale mamy gorąco 27 stopni. A ma być 31, rozumiecie? A ja mam do lekarza. Właśnie się wybieram do lekarza na Czechów. Jadę teraz na autobus. Miejmy nadzieję, że autobus będzie jeden z dwóch. Jak przyjdę i nie będę musiała długo czekać. Oj, doktorka mnie przyświęci. Coś tak czuję. Ostatni raz byłam u niej pół roku temu, a powinnam być 3 miesiące temu. Matko, co z tymi karetkami, kuźwa, się dzieje? Przez całą noc karetki jeździły. Wczoraj tak samo. Nie, teraz to policja. Nie wiem, na zmianę policja, straż miejska, straż pożarna, pogotowie, nie wiem, co się dzieje. No, nie wiem, co się dzieje. Nie wiem, co się, kochani, dzieje, ale się dzieje. Wiecie co, kochani, ale numer, jakie jaja. Ja przychodzę do lekarza, do przychodni na Czechów i mówię, że na dzisiaj na 11:45 miałam do taki i taki doktor. A ci mi mówią, że dzwonili po wszystkich pacjentach, bo było przekładane na wczoraj. No to ja telefonu żadnego nie miałam, słuchajcie panie. I ten tam mi podaje mój numer telefonu. Że na tamten było dzwonione. Na ten stary, rozumiecie? Mówię, chwila, moment. Przecież ja ostatnio podawałam ten aktualny numer telefonu. To jak to się stało?
Bo było dzwonione na ten... Normalnie podałam jej numer telefonu tej pani w recepcji. I mówię, przecież było ostatnio dzwonione, jak było zmiana tego, albo że nie będzie pani doktor. No to ja nie wiem, jak to się stało. Ona też nie wie. No i teraz mam przeniesione na wrzesień. No dobra. Niech będzie tego. Niech będzie. To zobaczymy. Tylko niech nie spróbują zadzwonić do mnie, że tego. A jeszcze na górze przecież w gabinecie jest pielęgniarka. Też podawałam numer aktualny, mój numer telefonu. No dobra. Teraz lecimy na Szczecin, kochani. Widzicie, jaki to jest system tego. Ja to teraz ja 2-3 dni wcześniej przyjdę się zapytać, czy to jest aktualne. Słuchajcie, bo tak nie może być. Już mam tego dnia dosyć, już skończyłam pracę. Kurde, gdzie tu nie byłam? Na zmywaku. Przez 15 czy 20 minut. Na obieraku, na kuchni. Normalnie wszędzie. Wielofunkcyjność. A koleżanka, ta co jest na zmywaku, przychodzi sobie na którą chce, o której chce wychodzi, nie z 5 godzin tego. No to ja nie wiem, jak to jest. Jedni zapierdzielają, zapieprzają, a drudzy mają lajcika. Nie wiem, jak to jest możliwe, słuchajcie. Nie mam pojęcia. Tak nie powinno być, słuchajcie. Że jedni zapierdalają, drudzy się opierdalają, mają lajcik. Nie wiem, jak to jest. Nie wiem, jak to jest.
Widzisz coś? Koleżanka na 12 przyszła. Ja sobie normalnie muszę na 11:30 przyjść. No ona sobie idzie, o której będzie chciała. To jest niepoważne i nienormalne. Cześć kochani. Właśnie się wrócili z miasta. No. To był ciężki dzień. Wróciliśmy z miasta. Jeszcze w międzyczasie zrobiliśmy zakupy w Stokrotce. Bo przecież jutro nie zrobimy. Jutro jest 15 sierpnia. Chociaż to piątek. Ale święto. I będą sklepy zamknięte. Ale dziewczyny w tej Stokrotce się uwijały. Kuźwa uwijały się przy sprzątaniu, odkładaniu, dokładaniu, żeby sobie po prostu w sobotę ułatwić robotę. Chociaż na jeden dzień. Matko Boża. Matko Boża. Co tu się będzie działo? Co tu się będzie działo? Na Litewskim zapewne będzie jutro jakieś uroczystości związane z Wojskiem Polskim. Zobaczymy. Muszę znaleźć jakiś tam program, bo oczywiście nie mówią o tym, no ludzie. Nie mówią, co i jak. Ale trzeba będzie się znaleźć. I dobra. Jutro też wam pokażę, kochani, co ja sobie kupiłam do domu. No. Bo jest też skarpetki, takie stópki. No, ja rozumiem, jest lato, wakacje, jest ciepło teraz. Po 20 parę stopni, prawie 30, 30 parę. Dopiero się lato przypomniało na 2 tygodnie przed.
Końcem wakacji. A to mniejsza z tym. Co sobie kupiłam, bo musiałam sobie też skarpetki, stópki i tak dalej kupić. To wiecie. Zobaczymy co i jak. Też sobie musiałam takie allo szczoteczkę z lusterkiem kupić, bo kiedyś dostałam. No to oczywiście, bo było jakieś takie spotkanie na Zielonej. Z zaparzeniem kawy, o kawie było mowa i tak dalej. I upominki. No i tam w upominkach było takie alo, teraz już wam pokażę to. Takie coś. Tylko że ja teraz to kupiłam tego w sklepie. Coś podobie. To wiecie, to jest alo lusterko i taki niby szczotka i tak dalej, co? A wiecie, mi bardziej zależy na lusterku i na tej szczotce. No to wiecie, tutaj można sobie poprawić i tak dalej, ale to mało kiedy będzie w użyciu. Bardziej lustereczko. No, a resztę wam pokażę jutro. To jeśli wam się ten film podobał, ten vlog i tak dalej, to bym poprosiła o łapkę w górę, zasubskrybowanie, załączenie dzwoneczka, żeby nie przeoczyć żadnych odcinków. I proszę was, podbijajcie ten kanał, piszcie jak najwięcej właśnie komentarzy, sugestii. To pomoże mi właśnie w mojej pracy. Byłabym wam bardzo, bardzo, bardzo wdzięczna. A i wpadajcie na Instagrama do Julii Staszak. Ona zapewne też zrobi haul zakupowy i tak dalej. Jutro, no to już dzisiaj spadnięty to dziecko. No jedynie co dała mi parabanka, żeby jej naładować. Bo też, wiecie, miała zastrzyk pieniędzy.
Na swoje konto. Musiała przełożyć na konto mamy, bo wtedy może więcej wydać. I sobie wypłaciła kasiurę i zrobiła sobie zakupy. To zapewne na Instagramie wam pokażę. Ona bardziej na Instagramie działa. No YouTube'a też ma oczywiście. Nie, TikToka nie. Chociaż TikToka już by mogła mieć. Bo to od 14 roku życia, no to ona już to i dawno temu skończyła 14 lat. Miesiąc temu. No dobra, kochani. To się żegnamy. I się widzimy jutro. Komentarze podbijamy. Łapki w górę i subskrypcje. Pa, pa, pa.